No to zaczynamy dwudziesty Jarmark Świętego Dominika, tak? Możemy zaczynać. A poszli na warsztaty tam, roboty i tak dalej? Tam są, a może się skończyły.
Szczęść Boże, cześć, to ja jestem ojciec Wojtek i w tym klasztorze robię co mogę, a ponieważ niewiele mm, mogę, to niewiele robię, więc pozdrawiam ojca przeora. Cześć!
Dzień dobry, nazywam się ojciec Rafał, jestem duszpasterzem Młodzieży Rejs przy naszym klasztorze i w ramach jarmarku razem z młodzieżą zrobimy gofry, naleśniki, przepyszną lemoniadę.
A czy popcorn jest za darmo, czy nie u nas? Bo wczoraj był na pikniku za darmo. Że teraz tak się wystawiłem, tak się wystawiłem.
Ale co?
Wszy, wszystko po prostu możecie nagrać. <laughs> Tutaj ojciec proboszcz Krzysztof Michałowski. Zaczynamy jarmark Świętego Dominika. Już dwudziesty.
Gdybyś powiedziała mi, że kiedyś będą tutaj wszyscy, nigdy bym nie zwątpił w to, co mam. Gdybym dostrzegł cię u mego boku w mojej bitwie wcześniej, wtedy czułbym, że nie jestem sam. Przerzuć kartkę, zaryzykuj, bądź dziwakiem, nie idź ścieżką własną, depcz, otwórz głowę, zanim powiesz, zrozum, bądź, nigdy nie burz, buduj, twórz, smakuj, milcz, myśl i czuj. Zrozumiałem, by żyć, musisz chwytać dzień, wstań, by biec, bo istnieć nie znaczy żyć. Weź się w garść, ten dzień jest twoim dniem, a wierzę, że będzie dla każdego z nas piękno w naszych sercach. Gdybym nie był sobą, gdybym w mojej bitwie miał kogoś, czy bym wtedy zwątpił i wciąż stał? Gdyby każda strata mogła zysk dać i na mojej drodze, gdyby każdy kolec różę miał. Konotując miejsce słów, migawki zobacz, jest ryzyko oswojenia nadal. Zbędna mowa, nowa krótko skrzydła, miękkość kości, kielich ból, łapacz snów. Zrozumiałem, by żyć, musisz chwytać dzień. Wstań, by biec, bo istnieć nie znaczy żyć. Weź się w garść, ten dzień jest twoim dniem, a wierzę, że będzie dla każdego z nas piękno w naszych sercach.